Cześć! Dzisiaj będziemy robić odcinek specjalny, którą zrobiliśmy część numer 1. Tam, gdzie robiliśmy tą bombkę. Zaraz Wam pokażę. Kreatywne święta numer 1, a teraz jest kreatywne święta numer 2. Bo to robiliśmy w numerze pierwszym bombkę, a dzisiaj będziemy coś innego robić. Więc przygotujcie się i dajcie pauzę i idźcie do mrówki. Kupcie takie coś. W mrówce jest to. Takie bombeczki, o. Takie. Szybko skoczcie do mrówki i będziemy zaczynać. I ja już Wam powiem, co mamy zrobić z tego. Tam nie ma instrukcji. Musiałam wypluć gumę i poprawić tablet. Dobra. Już wróciliście ze sklepu? Jestem bardzo ciekawa, bo ja akurat dałam pauzę. Wiem, że to nie trwa czas, bo od razu się ucina to. A więc zaczynajmy, jak chcecie. Oczywiście. Dobra, zaczynajmy. Weźcie sobie, rozpakujcie to. Rozejrzyjcie. Dobrze. Co robimy? Tutaj mamy takie coś. Tutaj mamy bez brokatu. To odłóżcie sobie najpierw to. Bez brokatu odłóżcie sobie. Takie bombeczki świąteczne bez brokatu odłóżcie sobie. No to jest trochę dziwne, bo w ogóle tutaj nie widać żadnej błyszczącej, ale okej, dobra. Różowe, jedno z różowych dajcie też. I zaraz to omówimy, co będzie nam potrzebne. Oczywiście klej w sztyfcie. To nowiutki. Dzisiaj kupiłam w Kauflandzie.
I jakiś sznureczek albo wełnę. Jeżeli ktoś nie ma wełny ani sznurka, to może mieć nitkę albo sznurek po prostu. No, to ja idę. Dobrze? Włóczkę albo nitki, to co powiedziałam, weźcie sobie. I oczywiście nożyczki. To będzie nam potrzebne. A ja mam akurat całą reklamówkę włóczek, więc mam do wyboru do kolorów. Jeżeli ktoś ma włóczki w trzech kolorów, czyli w czerwonym, w zielonym i w różowym, bo ja akurat nie mam w zielonym kolorze, ale to może być też taki kolor. Może być też taki kolor zielony, więc to będzie do tej. O, co dajecie sobie tutaj, że to będzie do tej włóczki. Teraz szukamy czerwonej włóczki. Do czerwonej. Czy macie czerwoną? To ja już pokazuję, co możecie mieć. Ja mam taką czerwoną. O, czerwoną mam taką cienką, a tu jest gruba. Więc różnią się też. I teraz szukamy różowej. Ja bez problemu znajdę tam różową, bo ja tam mam. O taki, ale trochę to wygląda jak czerwony, ale to nic. Dobrze. I teraz możecie już sobie odłożyć włóczki, takie rzeczy na bok. Ja wam pokażę, co trzeba zrobić, bo nie wiecie chyba. Chyba że wiecie. No to możecie już robić. Weźcie sobie jedną z bombek. Tam, gdzie macie włożone takie kółeczko, to je wypchajcie. Powstaną wam takie dwa. Dobrze? Zróbcie też tak z pozostałymi, ale nie róbcie tego, proszę was. Zaraz wam powiem, co dalej. Weźcie sobie klej, posmarujcie na te bombki. Żeby było w sam raz, żeby się przykleiły mocno.
To będzie taka gruba, gruba myślę. Gruba bombka. Bardzo gruba. Chyba gruba. Bo ja jeszcze tego nie sprawdzałam, ale wam pokażę. Teraz przyklejcie na tą bombkę, żeby było identycznie. Jeżeli ktoś ma różowy kolor brokat, różowy kolor brokat, to może posypać i najpierw przykleić, a później posypać. Akurat ja nie mam brokatu, no ale w następnym odcinku będę miała brokat i wam pokażę. Tak, na pewno. Znaczy w czwartym odcinku, tak, tak. Dobra, to sobie odłóżcie na miejsce. To sobie odłóżcie. Znaczy nie odłóżcie, tylko teraz weźcie włóczkę albo wełnę, co tam macie. Utnijcie, jakiej długości chcecie. Czy chcecie mieć długi, bo zależy, gdzie chcecie mieć to przywieszane. Czy chcecie mieć, żeby tak wisiało daleko, czy lepiej, żeby tu leżało. To możecie już sobie odmierzyć paskiem. Ja odcięłam tyle i będzie moja bombeczka piękna. O, mogę wam zmierzyć, znaczy sobie zmierzyć, ile ta bombka ma centymetrów, znaczy ten sznurek, żebym mogła przywieźć. Centymetrów, już zaraz wam powiem. Linijkę tylko dam sobie. Linijka, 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 linijka. Dobra. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. 8 centymetrów ma ten sznurek, więc na 8 centymetrów gdzieś znajdę, żebym mogła powiesić tą bombeczkę piękną. I taki gruby nam materiał wyszedł. Z brokatem jeszcze będzie grubszy, więc później będziemy ozdabiać takimi kuleczkami. Właśnie na tym możemy, bo zrobili taką jedną bombeczkę, żeby mogło dziecko sobie pokolorować, co chcesz z nią zrobić, a drugie już bombeczki już są takie do kitu.
Że mają tak wisieć i koniec. Bo już nie da rady nic z nimi zrobić. Ale jedynie możemy bombeczki i różne takie rzeczy poprzyklejać. Stronieniem później się zajmiemy. A teraz czerwonym zajmiemy się. Od razu wrzucajcie włóczkę gdzie trzeba. Czy do woreczka, czy gdzie. Bo ja mam pełno tych włóczek, zwłaszcza czarnych, bo tych włóczek mam pełno. Wiecie dlaczego? Bo ja robię różne takie warkoczyki na włóczkach. Na szydełku drutuję. Szydełkuję. Na drutach jeszcze nie szyłam, ale moja babcia chyba szyła. Nie wiem. Na pewno moja babcia druga szyła. Na pewno. Na 100%, bo pytałam się. Dobra. Teraz weźcie stronę, znaczy taką bombeczkę, która ślini czerwoną. Wow, ale ładnie ślini. Dobra. I odwróćcie na tę stronę bez brokatu. Ją posmarujcie klejem. No, jeżeli macie przezroczysty klej, to by było fajniej, bo ten przezroczysty klej nie widać, a biały klej widać. Więc ja wzięłam biały, bo to będzie widać, ale jeżeli nie będziecie poza krawędzie jeździć, to wtedy nie będzie tego widać. Ja poza krawędzie nie jadę, bo wiem, że tam będzie katastroficznie. Dobra. Dobrze. Mogłam wam powiedzieć już to od razu. Wypchnijcie dziurkę. O, dziurkę wypchnijcie z tego. Może mieliście na tej bez brokatu? To też wypchnijcie, jeżeli mieliście, ale ja miałam na tej z brokatem. I dobrze się składa, bo przydaje mi się w drugiej części takie kuleczki.
Naprawdę. Teraz weźcie tą bez brokatu część i przyklejcie ją. Musi być tak jak druga bombeczka przyklejona będzie. Pięknie, pięknie, pięknie. No rzeczywiście nie jest grubsza, no ale jest ładnie. Powiem wam. Ładna. Bardzo ładna, powiem wam. Nawet ładniejsza od różowej, ale napiszecie mi w komentarzach, która bombeczka wam się najbardziej spodoba. No ale jeszcze nie piszcie w komentarzach, bo na samym końcu wam pokażę, jak będą wyglądać naprawdę takie bombeczki moje. Bo będziemy jeszcze ozdabiać, będziemy powieszać. No, będziemy dużo robić rzeczy teraz, ale znajdzie się też czas na pisanie komentarzów. Już Wam odmierzam, ile użyłam na tej centymetrów włóczki. Do 12 centymetrów. Do 12. Mhm. Tak, do 12. Mhm. Tak, do 12. 12 centymetrów może być dla tej. Tutaj było chyba 7, tutaj było... Już nie wiem. No możecie sobie przewinąć, ile ta bombeczka miała wzrostu z tego, ale teraz Wam odmierzę, ile ta bombeczka ma długości. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 18 centymetrów ta gąbeczka ma. A ile ta?
Też 18. Chyba w tym samym wzroście jest. Ale ta bombeczka będzie w innym wzroście. Mówię wam. Patrzcie, czy zauważyliście, że ta od różowej bombki ma większą dziurkę, a ta od czerwonej ma mniejszą. Więc postawcie sobie ją i teraz wypchnijcie od zielonej. Patrzcie, jeszcze większa. Czyli zielony, zielony, różowy, czerwony. W takiej kolejności. Dobrze? Robimy. Dajcie na tą stronę. Posmarujcie ją klejem. Ładnie, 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 ładnie. Uważajcie na krawędzie, jeżeli ktoś ma biały klej. Jak zauważyliście, już po świętach, ale dalej jest nowy rok. A jak przywitać nowy rok, to będzie już w piątym odcinku o plastyczne święta serduszkowe kaktusiki numer 5. Wtedy będziemy rozmawiać, jak przywitać nowy rok.
A dzisiaj będziemy jeszcze, jeszcze dalej rozmawiać o świętach, takich klimatach dalej świątecznych. Myślę, że i radosnych, i najfajniejszych świętach. Dobra? O 1 centymetr jest za malutka, czyli 16 centymetrów ma ta bombeczka. Dobrze? Jedziemy teraz z włóczką. Ta włóczka jest strasznie, strasznie gruba. Nie zapominajcie schować włóczki, bo ja już zapomniałam. Dzisiaj jest akurat taki długi odcinek. Wiem, wiem. No ale co zrobić, że święta to taki radosny klimat. Dzisiaj niestety już musimy się żegnać. To jeszcze nie koniec odcinka, ale ja już powolutku będziemy się żegnać. My razem będziemy się żegnać. Już powolutku chowajcie narzędzia do tego, ale nie smućcie się. Powiem wam jeden sekrecik malutki. Wiecie co? Ja dzisiaj zrobiłam te dwa odcinki i dzisiaj będę robić ten trzeci odcinek. I użyjemy do tego kółeczek, których wcześniej dziureczki robiliśmy. Zostawcie sobie te dziureczki, którego wypinaliśmy z tego. Te dziureczki sobie zostawcie. Bo będzie nam w trzecim odcinku będzie nam to potrzebne, bardzo potrzebne. Może nie wiecie jeszcze dlaczego bardzo potrzebne? A to już się dowiecie. Nie mogę zdradzać zakończenia. Nie mogę. Muszę to utrzymać w tajemnicy. Ale was zagadałam, co nie? Dobrze. Teraz będzie czas na ozdabianie bombki, ale jeszcze wam powiem, ile ten sznurek ma centymetrów.
9 centymetrów i pół 10. Czyli pół 10 centymetrów ten sznurek ma. Dobrze. Teraz czas na ozdabianie. Weźcie sobie teraz różową bombeczkę i weźcie te koraliczki, którym było w zestawie. Rozkładajcie sobie te koraliczki, pełno tych koraliczków. Odmierzcie sobie, ile chcecie, będziecie chcieli tych koraliczków. Ja zaraz wam policzę, ile tych koralików potrzebne będzie nam. 17 tych takich perełeczek. 17. Trochę dużo tego, ale uwierzcie mi, że na całą bombeczkę starczy. Dobrze. Przygotowaliście się już? Dobrze. To zaczynamy. Koraliczki najpierw sobie posmarujcie, a później odmierzajcie, w które miejsca chcecie, żeby te koraliczki były. Bo one będą na długie, długie lata z wami. Dobrze. Teraz dajcie zielone. Patrzcie. Zaraz wam pokażę, gdzie macie dać te koraliczki. Wiem, że to trochę niewidoczne, ale zaraz wam pokażę.
Możecie pomóc, znaczy poprosić pomoc od dorosłych, żeby wam pomogli z naklejaniem, wycinaniem, różnymi rzeczami, którego zaplanowałam, żeby wam pomogli kleić, podawać różne rzeczy, żeby wam podawali, pomagali. Jeżeli wam zabraknie koralików, możecie sobie dobrać, ale myślę, że wystarczy. Dobrze. Ja mam tak bombkę. Tutaj są pomarańczowe, tutaj są zielone, czerwone. O, już mi się myli. A więc piękna ta bombeczka. Może powiesimy ją gdzieś, co nie? Warto gdzieś by było ją powiesić. Jeżeli wam zostało takich perełeczek, to nie wyrzucajcie je, bo będziemy do następnego odcinku je używać. Jutro, znaczy w następnym odcinku.